No teraz mi nie wyszło. Widzowie, z tej strony Piernikos i to jest film oczywiście o Bounce Masters. Teraz mam taki malutki pianki w ogóle wokół telefonu, więc może bardzo dobrze dźwięk wyjść. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w późniejszej części filmu, a jeśli będzie dobrze wyglądało, no to po prostu zobaczycie. Jeszcze tylko podgłośnie. Dobrze. I zobaczymy, jak będzie wyglądał dźwięk. Zrobimy Amazing Kick. Kurde. Dobrze. No to zobaczmy, jak będzie wyglądał Amazing Kick. Dobrze, niech będzie cool. Niech będzie już. No dość słabo, nie leci jakoś dobrze. Jak wysoko poleciał. Dawaj, pingwinek! Kurde, choinka. To spróbujmy Amazing Kick jeszcze raz. Nie wyszło. Jeszcze raz. Idealnie. Niestety nie gram, ale spokojnie. Wszystko jest dobrze. Po prostu ja jak na razie nie gram, bo ładowałem trochę tych pianek, ale... O. Kurde. Kurczaczki. Ja nie mogę, no nie mogę kliknąć. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, to się widzimy, jak to już to zrobię. Okej, udało się.
O! Jeszcze jakiś achievement. To dobrze. Kurde. Kurde. O. Kurczę blade. Ale po prostu ciężko jest grać pomiędzy piankami wszystkimi. No to jak na razie z tego filmu wszystko. Jeśli wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. I no dobra. Jeszcze odbiorę sobie nagrodę. A wy w tym czasie zostawiacie łapkę w górę. I widzimy się w następnym odcinku. Goodbye.